Witam Was serdecznie w kolejnym filmie. Na pewno wiecie, jaki będzie temat dzisiejszego filmu, na pewno wiecie też to po tytule, ale mówiłam Wam też i na Instagramie, i w relacjach, że będzie to po prostu film o takich produktach, które mogą Wam posłużyć do upiększania skóry latem. Zaczyna się lato, będziemy chciały mieć piękny glow na skórze. Ja o takich produktach mówię bardzo często, w zasadzie powiem Wam, że chyba nie poruszam innych tematów, tylko cały czas mówię o lekkich produktach, które po prostu dają piękny wygląd skóry. Zrobiłam cały oddzielny film, jeżeli chodzi o podkłady upiększające, nawilżające i dające taki naturalny efekt na skórze, także zachęcam od razu, żeby do tamtego filmu zajrzeć, bo w dzisiejszym filmie nie byłam w stanie oczywiście omówić dla Was wszystkich produktów, też nie chciałam się za bardzo powtarzać. Opowiem Wam tylko o 6 takich, które chciałam dzisiaj wyróżnić. Dwa z nich są zupełnie nowe. Tutaj najwięcej zapytań dostaję oczywiście o Drop of Perfection, jeżeli chodzi o ostatni krem BB z Veoli Botanica. Także w dzisiejszym filmie omówię dla Was właśnie ten krem BB, powiem Wam, co o nim myślę, ale też mam jeszcze jedną nowość z polskiej marki, jest to krem na przykład CC i wybrałam też jeszcze 4 inne produkty, które już Wam pokazywałam, z których na pewno z przyjemnością będę również latem korzystać. Są to takie moje wybrane produkty, też o niektóre z nich mnie pytacie, więc po prostu pomyślałam sobie, że te akurat Wam przypomnę. I też w ostatnim moim filmie z makijażem jest porównanie na przykład tych dwóch tintów, które tak bardzo lubię, polecam Wam je właściwie od lat, bo tutaj z marką Purn jestem zaprzyjaźniona od 2 lat, jeżeli chodzi o ten tint, bardzo go lubię, jest to taki właśnie przykład świetnego produktu na lato. I to samo jeżeli chodzi o markę Rodial. Tutaj z marki Rodial był też ostatnio film z makijażem, ale w tym ostatnim, ostatnim filmie właśnie porównuję ze sobą te dwa tinty, żebyście mogły zobaczyć, jaka między nimi jest różnica, bo tutaj też dostaję takie zapytania. W ostatnich filmach też omawiałam podkład Rodiala, także naprawdę tutaj mogę mnożyć przykłady tego typu produktów. Oczywiście mój ukochany Nude Sticks, kultowy podkład Koh Gen Do, to wszystko znajdziecie po prostu w tamtym filmie. Jeżeli chodzi też o takie dwa nowe podkłady, to omawiałam dla Was ostatnio Givenchy Prisme Libre Foundation. Ten podkład po prostu uwielbiam i to jest podkład, po który naprawdę chętnie ostatnio sięgam, myślę, że najchętniej. I ostatnio też zrobiłam film z nowym podkładem marki Dior, Forever Natural Nude. Także macie tutaj co wybierać, jeżeli chodzi o moje filmy i poprzednie edycje właśnie tych lekkich produktów na lato. Ciężko mi to nazwać je tylko kremami BB albo tylko kremami CC. Będą po prostu to produkty upiększające skórę latem, po które po prostu z chęcią sięgam. Także dzisiaj zobaczycie 6 przeze mnie wybranych po prostu tego typu produktów. Zapraszam serdecznie do oglądania. To może zacznijmy, słuchajcie, od Veoli Botanica, dlatego że naprawdę najczęściej wypytywałyście mnie o ten krem BB, co o nim myślę, co to takiego jest, dla kogo się najlepiej sprawdzi. Powiem szczerze, że ta nowość bardzo mnie w sumie zaskoczyła, ale też ucieszyła, dlatego że tak jak wiecie, Veoli Botanica jest marką przede wszystkim pielęgnacyjną i testowałam ją dla Was i przetestowałam naprawdę sporo produktów i część z nich do dzisiaj po prostu Na przykład jest ulubieńcami, jeżeli chodzi o pielęgnację na przykład Jarka, dlatego że on ma bardzo reaktywną i suchą skórę. I dlatego pomyślałam sobie, że to może być bardzo fajny pomysł, jeżeli marka wypuści taki kosmetyk jak krem BB, dlatego że kremy BB to są kosmetyki, które łączą pielęgnację i makijaż w jednym. Dlatego nazywają się kremami BB, ponieważ mają filtry, mają składniki pielęgnacyjne, ale oprócz tego po prostu zachowują się tak jak podkłady albo tak właśnie jak lekkie tinty. To wszystko po prostu zależy od tego, jak krem BB jest sformułowany. I ten jest bardzo ciekawy i też nie wiedziałam, czego się tak za bardzo po nim spodziewać. Tutaj co jeszcze marka Veoli nam obiecuje? Satynowe i długotrwałe wykończenie, wygładzenie nierówności skóry, poprawa jędrności i elastyczności skóry, zwężenie porów po regularnej aplikacji. To po prostu chodzi o działanie tych składników pielęgnacyjnych, które ten podkład, ten krem BB zawiera. Ja o nim mówię podkład, zaraz będziecie wiedziały dlaczego. Działanie antyoksydacyjne, co też jest bardzo dobre, jeżeli chodzi po prostu o nasze, wiecie, zanieczyszczenie środowiska. Bezzapachowy, dostosowany do potrzeb skóry wrażliwej, co też bardzo mnie ucieszyło, dlatego że skóry wrażliwe z reguły źle tolerują niektóre składniki, między innymi są to składniki takie jak perfumy. I tutaj też mamy znak PETA, więc będzie to po prostu produkt cruelty free. Ale to jeszcze nie jest wszystko, jeżeli chodzi o ten krem BB, dlatego że tutaj macie aż 96% składników pochodzenia naturalnego, SPF 20, UVA i UVB. Myślę, że to też jest bardzo fajnie, że to marka akurat dodała SPF. Więc tak jak widzicie, mamy taki klasyczny w sumie krem BB zamknięty w szklanym, takim bardzo porządnym i ciężkim opakowaniu z pompką. To zaraz Wam pokażę jeszcze jedną rzecz, która jest bardzo fajna, czyli to, że możecie kupić po prostu wkład wymienny, czyli Refill the Perfection. Jeżeli skończy się Wam akurat ten krem BB, będziecie chciały dokupić sobie swój kolor, nie musicie kupować całego opakowania, co też myślę, jest świetne, no bo po prostu zaoszczędzimy na opakowanie, a przy okazji nie będziemy produkować następnego. Jeżeli chodzi o dane techniczne, to są też 4 kolory dostępne. Jest 1N Fair, bardzo jasny, neutralny odcień. Świetnie się sprawdzi u osób o wyjątkowo jasnej karnacji. 2.0W Vanille, jasny odcień z ciepłymi tonami. To akurat jest mój kolor, także możecie zobaczyć, jak on wygląda, bo dzisiaj akurat ten krem BB mam specjalnie dla Was na twarzy. I tutaj zrobiłam taką specyficzną mieszankę, którą robię, jeżeli chodzi o ten krem BB, to Wam wszystko wytłumaczę. 3.0W Golden Beige, odcień dla skóry o lekko ciemniejszej karnacji z dominującym ciepłym tonem. 4.0N Amber, odcień dla ciemnej karnacji o neutralnym kolorze. Co jeszcze marka dodała, jeżeli chodzi o ten krem BB, to jest gąbeczka. To też mi się niesamowicie spodobało, dlatego że to jest taka kropka nad i, jeżeli chodzi o aplikację akurat tego produktu. Myślę, że ta gąbka jest tutaj niesamowicie ważnym gadżetem, jeżeli chodzi o aplikację. Zaraz opowiem Wam też dlaczego. Nazywa się ona Blend the Perfection. Możecie kupić ją oddzielnie, możecie kupić ją jeszcze w zestawach. Wiem, że te zestawy mają po prostu ograniczoną ilość, także Nie wiem, czy one po prostu będą przez cały czas dostępne. Moja gąbka jest oczywiście strasznie brudna, bo dzisiaj po prostu jej używałam, ale jest to taka super mięciusieńka gąbeczka do aplikacji, bardzo, bardzo miękka. Ja może sobie sięgnę od razu po mój kolor i wycisnę odrobinę. Wycisnę tyle, ile z reguły stosuję na całą twarz. To jest, słuchajcie, około pół pompki. Myślę, że to jest około pół pompki, nawet może to być trochę mniej. Przede wszystkim zobaczcie na konsystencję tego kremu BB. On jest niesamowicie gęsty i drugą jego cechą jest to, że jest niesamowicie kryjący. To jest po prostu krem, który zastyga na skórze, rzeczywiście daje satynowe, półmatowe wykończenie. To akurat powiem Wam, że nie jest to moje ulubione wykończenie, jeżeli chodzi w ogóle o kremy BB. Ja zdecydowanie wolę wykończenie super glow i dzisiaj o takich produktach też Wam w filmie opowiem. Ale myślę, że bardzo dużo osób lubi wykończenie satynowe, czyli wykończenie, które będzie z Wami przez cały dzień, które przetrwa wiele godzin na przykład w pracy, czy też jeżeli będziecie chodziły na słońcu, będzie bardzo ciepło, to powiem Wam, że ten akurat krem BB rewelacyjnie też utrzymuje się w ciągu dnia. Ja takie pół pompki nakładam na całą moją twarz, więc aplikuję sobie go po prostu najpierw delikatnie wklepuję go w całą twarz, tak dosyć nierównomiernie, później po prostu biorę gąbkę i wyrównuję strukturę tego kremu BB i wtedy on ma szansę wyglądać niesamowicie naturalnie. Myślę, że błędem przy tego typu produktach może być aplikacja po pierwsze całej pompki, nałożenie go palcami, nie wyblendowanie go jakimś narzędziem, może to też być pędzel, ale zauważyłam, że gąbka do niego jest po prostu perfekcyjna. Więc tutaj jak go dobrze wyblendujecie i nałożycie go w odpowiedniej ilości na twarz, naprawdę trzeba sobie to sprawdzić, bo niektórzy mogą lubić tą całą pompkę, ale u niektórych osób może być efekt tak zwanego ciastkowania się, czyli po prostu zbyt dużej ilości nałożonej na skórę i wtedy po prostu to wszystko się będzie Wam tam zwarstwiało, więc trzeba wyczuć tą ilość. Ja nakładam go niesamowicie mało. Ten akurat podkład może zastąpić Wam korektor. Jest on na tyle kryjący, że myślę, że przy niektórych skórach korektor zupełnie nie będzie Wam potrzebny. Możecie nałożyć drugą warstwę właśnie tego kremu BB. Ja go dlatego <laughs> nazywam podkładem, bo on kompletnie mi się z kremem BB nie kojarzy, on mi się kojarzy z podkładem. Natomiast marka nazwała go kremem BB ze względu na filtr i właśnie czynniki pielęgnacyjne, które zawiera. Dlatego jest to krem BB. Rzeczywiście nie pachnie, no i tak jak mówię, no tutaj będziecie miały bardzo ładne satynowe wykończenie. Tu on już zastygł na mojej skórze, więc możecie zobaczyć, jak ładnie on łączy się z kolorem mojej skóry. Jeżeli chodzi o kolorystykę, są tylko 4 kolory. Myślę, że tutaj chciałabym bardzo, żeby było więcej odcieni neutralnych. Zdecydowanie mi tego brakuje, mimo tego, że odcień ten właśnie wanilii jest dla mnie dobry, to ja lubię dodawać sobie do niego odrobinę odcienia 40N Amber i tym odcieniem po prostu robię sobie takie lekkie konturowanie. Ten kolor mi się bardzo podoba, natomiast jest dla mnie za ciemny, więc robię nim sobie konturowanie i tak dzisiaj właśnie się malowałam, że nałożyłam sobie cienką warstwę właśnie tego jaśniejszego koloru i wykonturowałam twarz tym ciemniejszym. Rozumiem też, dlaczego marka wybrała żółtą tonację, dlatego że ona zawsze będzie lepsza dla skór, które mają jakieś zaczerwienienia i po prostu z reguły Polki mają żyłki, mają jakieś naczynka. Czasami mamy też, wiecie, przebarwienia i ten po prostu krem w tym kolorze bardzo dobrze to ukrywa. No ale tutaj jednak chciałabym, żeby jeszcze był jeden kolor z literką N, jaśniejszy. Także muszę powiedzieć, że ze wszystkim, jeżeli chodzi o ten produkt, się zgadzam, czyli daje Wam on wygładzające i kryjące wykończenie, takie satynowe, półmatowe wykończenie. To nie jest wykończenie takie bardzo świetliste. Ja to wprawdzie przed kamerą mogę się lekko błyszczeć, bo mam, wiecie, rozświetlacz, mam dzisiaj puder akurat z Hourglass, więc on może dawać taką bardziej może satynową, świetlistą powłokę na skórze, ale uwierzcie mi, że to jest po prostu wykończenie satynowo-półmatowe dla mnie. Tutaj jeszcze dodatkowo przez dodanie właśnie tych czynników nawilżających, bo tu jest na przykład kwas hialuronowy, nie czuć w ogóle ani ściągnięcia na skórze, ani jakiegoś wysuszenia, ani obciążenia skóry, ale to jest związane też z tym, ile tego produktu po prostu na tą skórę nałożycie. Dla mnie on jest kompletnie niewyczuwalny. Ja zawsze wolę nałożyć go mniej niż za dużo. Również używałam go pod oczy i również on mi się tam doskonale sprawdził. Też zauważyłam, że jeżeli nałożycie go po prostu na bardziej tłusty krem, to on wygląda oczywiście na bardziej świetlisty, a jak nałożycie go na krem, który po prostu jest taki cienki i matujący, no to zwyczajnie będzie wyglądał na bardziej matowy. Teraz może omówię kolejną nowość, dlatego że myślę, że na początek omówimy sobie nowości, a potem pomówimy o tych starszych produktach. Też wpadł w moje ręce ostatnio krem marki Ionel. To akurat ostatnio testuję niektóre produkty z marki Ionel. I między innymi jest to właśnie linia Forte Fusion. Pamiętacie, pokazywałam Wam krem pod oczy, który bardzo mi się spodobał i dlatego też postanowiłam przetestować ten krem CC, dlatego że to jest Color Change Day Cream SPF 30. Jest to taki bardzo ciekawy produkt, też myślę, że o takich korzeniach azjatyckich, bo wcześniej takich kremów nie było w ogóle na rynku i nagle z Azji po prostu pojawiła się moda na kremy BB, kremy CC. I te kremy zaczęły się pojawiać, one po wyciśnięciu są białe, natomiast jak je rozsmarowujecie, to pękają w nich pigmenty, takie po prostu pigmenty, które zamknięte są z reguły w jakichś takich kuleczkach z pigmentami. I jak rozcieracie te kremy CC, to po prostu pojawia się kolor, który dopasowuje się do waszej karnacji, co myślę, że też jest bardzo mądre i bardzo łatwo się tego typu produktów używa. I wtedy po prostu macie taki, tak patrzę sobie w lusterko, lekko opalony odcień, bo tu jest tylko jeden kolor. Tu jest tylko jeden kolor I w związku z tym daje on taki efekt, który powiedziałam, że jest bardzo letni. Dlatego też ten produkt dzisiaj sobie tutaj przyniosłam, bo pomyślałam sobie, że jest to krem, który po prostu daje taki iście letni, opalony kolor bez po prostu śladu opalenizny, czyli nie musicie się opalać, żeby uzyskać taki właśnie naturalny, opalony odcień. On jest może lekko czerwonawy, tutaj widzicie po chwili, że on zaczyna się utleniać. Także on troszeczkę ciemnieje, na mojej ręce myślę, że ściemniał około o ton, co jest troszkę minusem, bo w sumie wolałabym, żeby on nie utleniał się aż tak bardzo, ale też z drugiej strony ma bardzo piękną konsystencję. Bardzo łatwo jest go rozprowadzić, naprawdę idealnie. Możecie pomóc sobie oczywiście jakimiś narzędziami, pędzlem lub też gąbką, ale możecie używać też palców. No i on daje po prostu taką lekko opaloną skórę. Co bardzo mi się w nim podoba, to jest to, że znowu tutaj mamy tą formułę z kwasem hialuronowym i rzeczywiście produkty z tej akurat linii są naprawdę intensywnie nawilżające i wszystkie bardzo dobrze, jeśli chodzi o pielęgnację, mi się na razie sprawdzają. Jeszcze tutaj nie powiem Wam o następnych, które testuję, ale krem pod oczy naprawdę bardzo lubię i to też możecie zobaczyć w moim innym filmie. I tutaj akurat zabezpiecza on też przed światłem niebieskim, co mi się bardzo osobiście, tak jak wiecie, podoba, bo ja przed tym światłem niebieskim spędzam po prostu najwięcej czasu. A w związku z tym, że mam melazmę, muszę się przed tym światłem chronić, to tego typu produkty no, podobają mi się jakby jeszcze bardziej. Ogólnie jestem bardzo zadowolona z tego kremu CC. Bardzo mi się podoba jego opakowanie, bardzo podoba mi się jego funkcjonalność. Zauważyłam, że bardzo lubię go używać w dni, kiedy się tak zwanie nie maluję, czyli nakładam sobie tylko tusz do rzęs, tylko ten krem właśnie i ewentualnie teraz szminkę, dlatego że już nie trzeba nosić maseczek, więc po prostu daje to taki naturalny, bardzo ładny, dzienny efekt bez jakiegoś tam, wiecie, poprawiania makijażu w ciągu dnia. Ten produkt się nie przesuwa, wygląda bardzo naturalnie, ale tak jak mówię, no ma ten minus, że ciemnieje i być może dla niektórych osób ten odcień będzie troszeczkę zbyt pomarańczowy, ale gwarantuję Wam, że roztarty równomierną warstwą na praktycznie takim, myślę, każdym typie skóry jasnej, on na pewno będzie wyglądał bardzo ładnie. Jeżeli ktoś z Was miał szansę przetestować ten produkt albo, nie wiem, widziałyście gdzieś tester i przetestowałyście go z testera, to też piszcie, jak ten produkt się Wam spodobał, co o nim myślicie, dlatego że, tak jak mówię, no jest troszkę ciemny. To może być minus. Oczywiście tutaj Veoli Botanica jest zupełnie innym typem produktu, macie tam 4 kolory, dodatkowo macie bardzo takie dobre krycie. Jest to zupełnie inny produkt, tutaj macie po prostu krem CC, który tą skórę ma upiększyć. I teraz może właśnie przypomnijmy sobie ten produkt z marki Pur, ponieważ jest to baza, po którą naprawdę chętnie sięgam. Jest to bardzo ciekawy produkt, dlatego że tak jak Wam mówiłam, tutaj marka akurat tych baz ma aż 3, dlatego że mamy różową, waniliową i właśnie tą brązującą. Ta brązująca jest oczywiście w kolorze brązowym, tak jak mówiłam, dzisiaj jej używałam. Jest to baza o konsystencji żelu, która jest bardzo fajna, dlatego że ona jest beztłuszczowa. W takim sensie, że macie taką naprawdę leciusieńką bazę, która będzie idealna do każdego typu skóry. Po prostu ona nie jest zupełnie tłusta, Utrwala się na skórze, czyli możecie ją swobodnie rozetrzeć, nie utrwala się na tyle szybko, nie tak jak na przykład rozświetlacz z Bell, o którym Wam opowiadałam, że utrwalał się tak, że nie można było w ogóle nic zrobić, tylko od razu trzeba było już nakładać kolejne produkty. Tutaj macie taki efekt, że ona się wchłania, daje efekt właśnie takiego bardzo ładnego brązowienia i możecie aplikować na przykład sobie podkład, również możecie ją wymieszać z podkładem, również możecie nałożyć ją na makijaż i na przykład zrobić sobie takie lekkie letnie konturowanie skóry, czyli konturowanie skóry bronzerem. Wszystkie w ogóle te kosmetyki naprawdę są świetne, jeżeli chodzi o te właśnie bazy rozświetlające z marki Pure, to one są po prostu rewelacyjne. I tutaj porównałabym je z Markiem Jacobsem zdecydowanie. To jest mniej więcej ta siła rażenia, jeżeli chodzi o blask. I mniej więcej tak pięknie się one rozprowadzają, są bardzo plastyczne, bardzo łatwo się nimi pracuje. Tutaj akurat one są cruelty free, gluten free i vegan friendly. Także oprócz tego, że będziecie miały wygładzenie, brązowienie, będziecie miały tutaj również nawilżanie. Jest to dla mnie naprawdę bardzo fajny produkt, jeżeli chodzi właśnie o wiosnę i lato, ale też z przyjemnością sięgam po niego po prostu w ciągu roku, jeżeli chcę na przykład przyciemnić podkład, bo do tego on się też nadaje. Także jeżeli chcecie mieć po prostu zdrowiej wyglądającą skórę, ładniej wyglądającą skórę, chcecie mieć coś takiego ekstra, to naprawdę warto właśnie postawić na tą bazę brązującą. Ponieważ jest to produkt, po który sięgam raczej latem i wiosną, to też on na bardzo długo mi starcza i tutaj myślę, że drugi rok będę go używać i jeszcze mi się nie skończy. Natomiast takim produktem bardzo podobnym, ja nawet zrobiłam film, gdzie porównywałam te dwa produkty ze sobą i bardziej podobał mi się zdecydowanie Pur, dlatego że on jest bardziej świetlisty i to też Wy potwierdziłyście w komentarzach, że po prostu Pur wygląda lepiej, ta strona po prostu wyglądała na bardziej świetlistą. Natomiast niczego tutaj temu produktowi nie umniejszam, naprawdę go uwielbiam. To jest akurat Chanel Les Beiges Eau de Teint. To jest produkt, który marka wprowadziła na stałe, ponieważ on się tak bardzo dobrze przyjął i to jest przeciekawe, ponieważ jest to produkt, który jest całkowicie niewidoczny na skórze. Też robiłam na jego temat zupełnie oddzielny film i tam możecie zobaczyć, że on po prostu robi coś, ale tak jakby nie robił nic, ale skóra wygląda zdecydowanie dużo, dużo lepiej. On po prostu tak bardzo dobrze nawilża, daje tak ładny blask na skórze, zachowuje się trochę jak tint, trochę jak taki bardzo cienki krem CC, bardzo taki leciusieńki krem koloryzujący. On ma bardzo niskie krycie. Powiedziałam, że to jest najniższe krycie, jakie mam w ogóle w całej swojej kolekcji i podkładów, i baz. To tutaj akurat Les Beiges prawie w ogóle nie kryje skóry. Natomiast po roztarciu pękają znowu te kapsułki i skóra ma wyraźnie taki piękniejszy, naturalny odcień, ale też wygląda na wyjątkowo nawilżoną, odżywioną. Także wciąż jest to jeden z moich ulubionych kremów tonujących, baz brązujących, jeżeli chodzi o lato. I powiem Wam, że myślę, że jeżeli zużyję tą, chociaż za bardzo ją oszczędzam, to na pewno kupię następną. Chyba że znajdę coś innego, coś lepszego.
I po prostu zamienię Chanel na coś innego, ale na razie widzę, że cały czas ta baza niesamowicie mi się podoba, także nie wiem, jeżeli macie ją, jeżeli ją kupiłyście, oczywiście też dajcie mi znać, jak ona się Wam sprawdza. Jeżeli ktoś sprawdził też te dwa produkty razem, to też dajcie mi znać, czy wolicie Pure, czy wolicie Les Beiges. Tu akurat Pure ma też taką przewagę, myślę, że to jest jednak primer i on się utrwala na skórze. Tutaj macie efekt raczej taki jak trochę jak tint, czyli tutaj nie będzie efektu utrwalenia, ale też ponieważ jest to baza wodna, on się bardzo ładnie na skórze utrzymuje. Także dwa naprawdę świetne produkty, jeżeli chodzi o takie naturalne, lekkie brązowienie skóry. Po co jeszcze będę sięgała chętnie i sięgam cały czas w tym roku, to oczywiście jest Light Shifter. Tutaj też ostatni film z makijażem. Pokazywałam Wam, jak ten produkt na skórze wygląda. To znowu jest tint, tylko że to jest tint z kolei do skóry, która jest sucha, normalna i mieszana. Tu absolutnie on się nie będzie nadawał do skóry tłustej, natomiast i Chanel, i Pure, i myślę, że nawet Ionel będzie nadawało się do skóry właśnie takiej, która jest tłusta. Jeżeli chodzi o Veoli, to wydaje mi się, że ten produkt również na skórze tłustej może się Wam sprawdzić. Tutaj też pytam o to Was, bo ja skóry tłustej nie mam, ale założyłam, że Veoli Botanica świetnie mi się utrzymywało na strefie T, także tutaj nie miałam z tym problemu. Oczywiście ja strefę T pudruję, natomiast Light Shifter zdecydowanie jest produktem typowo rozświetlającym, dającym niesamowity glow, dającym po prostu taką skórę, która wygląda bardzo zdrowo, bardzo świetliście i ma on też odrobinę koloru. Przypomina mi Charlotte Tilbury. Może odrobinę sobie jeszcze go wklepię w policzki, bo dzisiaj już troszeczkę tutaj tej bazy mam. Można go używać właśnie na makijaż, można używać go pod makijaż. Dzisiaj celowo go tutaj nie nakładałam pod makijaż, bo obawiałam się, że on będzie po prostu zbyt świetlisty na mojej skórze i troszkę przekłamie Wam po prostu wygląd Drop of Perfection. Natomiast na przebitkach wszystkie podkłady stosowałam bez baz, także pamiętajcie o tym, że macie tam tak, jak one wyglądają na skórze. Marka nazywa go takim tintem rozświetlającym i to jest bardzo dobra dla niego nazwa. Bardzo rozświetlający, bardzo glow, dosyć tłusty w konsystencji. Może zastąpić Wam taki produkt, który jest nawilżający, czyli po prostu nakładacie filtr i potem możecie nałożyć sobie to i będziecie czuły też nawilżenie skóry. Dla mnie ten produkt jest naprawdę świetny, uwielbiam go, ale to jest taki mój typ produktów, także chciałam w dzisiejszym filmie też go przypomnieć, bo myślę, że to jest coś zupełnie innego i no niewiele marek po prostu ma tego typu produkt. Dostaniecie go też w wielu kolorach, na razie jeszcze go nie ma w Polsce, ale można go też z łatwością sprowadzić, więc tutaj macie kilka kolorów do różnych rodzajów karnacji, do bardzo ciemnych i do również bardzo jasnych. Także jeżeli akurat lubicie tego typu produkty, to myślę, że póki markę Becca w ogóle można jeszcze kupić, to tak jak mówiłam, We wrześniu już jej nie będzie w ogóle na rynku kosmetycznym, to warto sobie kupić ten produkt jako taki jeden z takich naprawdę dobrych produktów Bekki. Szczególnie jak mam takie półmatowe produkty właśnie jak Veoli, czy też mam jakiś półmatowo wyglądający podkład, to lubię sobie dokładać takie bardzo świetliste produkty na wierzch. No i tak sobie myślałam, że na koniec akurat tego filmu przyniosę Wam coś, czego używam właściwie od prawie 10, słuchajcie, lat. Ten produkt jeszcze jest dłużej na rynku. Jest to najstarszy krem BB, jaki w ogóle znam. Powiem Wam, że też od niego zaczęła się moja przygoda w ogóle z kosmetykami azjatyckimi. To był ten kosmetyk, który kupiłam jako jeden z pierwszych i się po prostu zakochałam w kosmetykach azjatyckich. Stwierdziłam, że będę dalej testować, bo to jest zbyt ciekawe. Teraz po 10 latach też mam swoje przemyślenia na jego temat i oczywiście tutaj mówię o Misshy. Pamiętacie to? To jest Missha, to jest akurat opakowanie podróżne, które ja lubię najbardziej. Również za pierwszym razem kupiłam sobie opakowanie podróżne. Jest to Perfect Cover BB Cream. No, kto tego kremu nie zna? Myślę, że trzeba go przypomnieć, bo to jest naprawdę jeden z pierwszych kremów BB w ogóle na świecie. I tu akurat mam kolor 23, natomiast już jak go kupiłam, to pomyślałam sobie, że mogłam kupić kolor 27, bo zdecydowanie on by był dla mnie na teraz lepszy, wyobrażacie sobie? A kiedy używałam koloru 21, więc tak się zmieniły też moje gusta, jeżeli chodzi o kolory na skórze. Tutaj mamy SPF 42 PA+++, 3 plusy. Światowy bestseller wśród kremów BB, odpowiedni do każdego typu skóry, poprawia jędrność, redukuje drobne zmarszczki, nawilża oraz rozświetla skórę. Zapewnia intensywne i długotrwałe krycie. I tutaj jest napisane, żeby rozprowadzić odpowiednią ilość kremu BB na twarzy za pomocą dłoni lub aplikatora. To jest prawda, można się malować, słuchajcie, palcami, można się malować gąbeczką. No i teraz omówmy sobie kolor, bo tutaj po tych po prostu wielu latach testowania różnego rodzaju kremów BB, to zdecydowanie Missha, jak się ją nakłada na skórę, to możecie mieć takie odczucie, jaka ona jest szarosina. Takie są właśnie koreańskie kremy BB, bardzo często one mają taki kolor, ale tutaj absolutnie bym się tym nie przejmowała, ponieważ po roztarciu, kiedy on się już po prostu na skórze ładnie rozłoży, tutaj po prostu są bardzo wysokie filtry i dlatego on jest taki siny na początku, to zobaczcie, że po roztarciu jest to po prostu taki bardzo naturalny efekt na skórze, bardzo ładny, bardzo wygładzony, bardzo świetlisty i za to ten krem też tak bardzo lubiłam, dlatego że skóra wygląda bardzo ładnie. Krycie powiedziałabym, że jest lekkie do średniego. Najbardziej kryjącym produktem w dzisiejszym filmie zdecydowanie jest Veoli Botanica. Ten krem jest taki średnio kryjący, natomiast bardzo ładnie wygląda na skórze i ja uwielbiałam go, dlatego że mniej więcej 10 lat temu zaczęły pokazywać się mi pierwsze przebarwienia. No i zwyczajnie ten krem bardzo pomagał je ukrywać, jeszcze na tyle one były jasne, że po prostu nie było ich widać. Bardzo ładnie też się utrwala, bardzo ładnie na skórze wygląda, jest to taki efekt takiego świetlistego kremu BB, także Powiem Wam, że jak do niego wróciłam z sentymentem, jak sobie zaczęłam go używać, to jest to tak dla mnie przyjemne, jest to tak ładny efekt na skórze, tak się przyjemnie tego kremu używa, że wcale się nie dziwię, że przez wiele lat, naprawdę chyba kilka lat, 4-5, używałam go bez przerwy i kupowałam sobie tylko inne wersje, później zaczęłam kupować Skin 79, ale był to przeze mnie używany taki mój pierwszy bestsellerowy krem koreański, jeżeli chodzi właśnie o krem BB. I też piszcie, czy kiedykolwiek go miałyście, bo to jest naprawdę jeden z najstarszych kremów BB na świecie, więc jeżeli go miałyście, to piszcie, czy go lubicie, czy używałyście go, czy wróciłyście do niego, czy cały czas go używacie, bo naprawdę można tutaj wiele lat się go trzymać. Także jeżeli chodzi o dzisiejszy film, to są już wszystkie nowości, starości, bestsellery, wszystko, co po prostu chciałam Wam w dzisiejszym filmie pokazać, wszystko to, do czego na pewno z chęcią będę wracała, jeżeli chodzi o lato. Myślę, że z chęcią każdego z tych produktów będę używać. Każdy jest trochę, jak widzicie, trochę inny. Każdy daje troszeczkę inny efekt na skórze, także możecie wybrać tutaj bardzo, bardzo różne produkty, produkty beztłuszczowe, produkty o działaniu takim typowo pielęgnacyjnym, produkty bardzo kryjące, produkty średnio kryjące, bardzo mocno glow, bardziej matowe, no i takie klasyczne, na przykład koreańskie kremy BB. Także piszcie pod spodem, co Was najbardziej zainteresowało, co byście chciały przetestować, co Was po prostu tak najbardziej zainspirowało, żeby zacząć używać tego latem. To wszystko zależy od typu skóry. Ja na dzisiaj z Wami się już żegnam. Mam nadzieję, że spotkamy się w moim kolejnym filmie. To będzie film pielęgnacyjny, też będzie bardzo dużo ciekawych kosmetyków, ale też będą tam takie naprawdę smaczki makijażowe. Także mam nadzieję, że spotkamy się w moim kolejnym filmie. Do zobaczenia.